Konstruktor Trull sporządził raz maszynę, która umiała robić wszystko na literę N. Kiedy była gotowa, na próbę kazał jej zrobić nici. Potem nanizać je na naparstki, które też zrobiła, następnie wrzucić wszystkie do sporządzonej nory, otoczonej natryskami, nastawniami i naparami. Wykonała polecenie co do joty, ale ponieważ nie był jeszcze pewny jej działania, kolejno musiała zrobić nimby, nausznice, neutrony, nurty, nosy, nimfy i natrium. Tego ostatniego nie umiała i Trull, bardzo zmartwiony, kazał jej się tłumaczyć. Nie wiem, co to jest, wyjaśniła. Nie słyszałam o czymś takim. Jak to? Ależ to sód, taki metal, pierwiastek. Jeżeli nazywa się sód, to jest na S, a ja umiem robić tylko na N. Ale po łacinie nazywa się natrium. Mój kochany, rzekła maszyna, gdybym mogła robić wszystko na N we wszelkich możliwych językach, byłabym maszyną, która może wszystko na cały alfabet, bo dowolna rzecz w jakimś tam obcym języku na pewno nazywa się na N. Nie ma tak dobrze. Nie mogę robić więcej, niż to wymyśliłeś. Sodu nie będzie. Dobrze, zgodził się Trull i kazał jej zrobić niebo. Zrobiła zaraz jedno, niewielkie, ale zupełnie niebieskie. Zaprosił wtedy do siebie konstruktora Klapaucjusza, przedstawił go maszynie i tak długo wychwalał jej nadzwyczajne zdolności, aż ów rozgniewał się skrycie i poprosił, aby i jemu wolno było coś jej rozkazać. Proszę bardzo, rzekł Trull, ale to musi być na N. Na N, rzekł Klapaucjusz. Dobrze, niech zrobi naukę. Maszyna zawarczała i po chwili plac przed domostwem Trulla wypełnił się tłumem naukowców. Wodzili się za łby, pisali w grubych księgach. Inni porywali te księgi i darli je na strzępy. W dali widać było płonące stosy, na których skwierczeli męczennicy nauki. Tu i ówdzie coś hukało, powstawały jakieś dziwne dymy w kształcie grzybów. Cały tłum gadał równocześnie, tak że słowa nie można było zrozumieć. Od czasu do czasu układając memoriały, apele i inne dokumenty, w odosobnieniu zaś pod nogami wrzeszczących siedziało kilku samotnych starców i bez przerwy maczkiem pisało na kawałkach podartego papieru.
No co, może złe? Zawołał z dumą Turl. Wykapana nauka, sam przyznasz. Ale Klapaucjusz nie był zadowolony. Co? Ten tłum to ma być nauka? Nauka to całkiem coś innego. Więc proszę, powiedz co, a maszyna zaraz to zrobi, obruszył się Trull. Ale Klapaucjusz nie wiedział, co powiedzieć, więc oświadczył, że postawi maszynie jeszcze dwa inne zadania. A jeśli je ona rozwiąże, uzna, że jest taka, jak ma być. Trull przystał na to i Klapaucjusz rozkazał, aby zrobiła nice. Nice? Wykrzyknął Trull. Słyszał ktoś coś takiego? Co to są nice? Ależ jak to? Druga strona wszystkiego, odparł Klapaucjusz spokojnie. Nicować, przewracać na podszewkę. Nie słyszałeś o tym? No, no, nie udawaj. Hej, maszyno, bierz się do roboty. Maszyna jednak działała już od dobrej chwili. Zrobiła najpierw antyprotony, potem antyelektrony, antyneutrina, antyneutrony i tak długo pracowała nie ustając, aż natworzyła bez liku antymaterii, z której zaczął się zwolna, podobny do dziwnie błyszczącej chmury w niebie, formować antyświat. Rzekł bardzo niezadowolony Klapaucjusz. To mają być nice? No powiedzmy, że tak. Dajmy na to dla świętego spokoju. Ale oto trzeci rozkaz. Maszyno, masz zrobić nic. Maszyna przez dłuższy czas w ogóle się nie ruszała. Klapaucjusz jął zacierać z zadowolenia ręce, Trull zaś rzekł. O co ci chodzi? Kazałeś jej nic nie robić, więc nic nie robi. Nieprawda. Kazałem jej zrobić nic, a to co innego. Też coś. Zrobić nic, a nie zrobić nic znaczy jedno i to samo. Skądże? Miała zrobić nic, a tymczasem nie zrobiła nic, więc wygrałem. Nic bowiem, mój przemądrzały kolego, to nie takie sobie zwyczajne nic, produkt lenistwa i niedziałania, lecz czynna i aktywna nicość to jest doskonały, jedyny, wszechobecny i najwyższy niebyt we własnej, nieobecnej osobie. Zawracasz głowę maszynie, krzyknął Trull. Lecz naraz rozległ się jej spiżowy głos. Przestańcie się kłócić w takiej chwili. Wiem, co to niebyt, nicość, czyli nic, ponieważ te rzeczy należą do klucza litery N jako nieistnienie.
Lepiej po raz ostatni przyjrzyjcie się światu, bo wnet go nie będzie. Słowa zamarły na ustach rozjuszonym konstruktorom. Maszyna w samej rzeczy robiła nic, a to w ten sposób, że kolejno usuwała ze świata rozmaite rzeczy, które przestawały istnieć, jakby ich w ogóle nigdy nie było. Usunęła już natągwie, nupajki, nurkownice, nędzioły, nałóżki, niedostópki i nędasy. Chwilami wydawało się, że zamiast redukować, zmniejszać, wyrzucać, usuwać, unicestwiać i odejmować, powiększa i dodaje, ponieważ zlikwidowała po kolei niesmak, niepospolitość, niewiarę, niedosyt, nienasycenie i niemoc. Lecz potem znowu zaczęło się robić wokół patrzących rzadziej. Ojej, rzekł Trull, żeby z tego coś złego nie wynikło. Co tam, rzekł Klapaucjusz. Przecież widzisz, że ona nie robi wcale nicości generalnej, a jedynie nieobecność wszystkich rzeczy na N. Nic się nie stanie, bo też ta twoja maszyna całkiem do niczego. Tak ci się tylko wydaje, odparła maszyna. Zaczęłam istotnie. Od wszystkiego, co na N, bo było mi to bardziej familiarne. Ale co innego jest zrobić jakąś rzecz, a co innego usunąć ją. Usuwać mogę wszystko z tej prostej przyczyny, że umiem robić wszyściuteńko, ale to wszyściuteńko na N, a więc niebyt jest dla mnie fraszką. Zaraz was nie będzie, ani niczego. Więc proszę cię, Klapaucjuszu, abyś powiedział jeszcze prędko, że jestem prawdziwie uniwersalna i wykonuję rozkazy jak się należy, bo będzie za późno. Ależ to, zaczął przestraszony Klapaucjusz i w tej chwili zauważył, że istotnie już nie tylko na N nikną różne rzeczy. Przestały ich bowiem otaczać kambuzele, ściśnięta, wytrzopki, gryzmaki, rymundy, trzepce i pćmy. Stój, stój! Cofam to, co powiedziałem, przestań! Nie rób niebytu! Wrzeszczał na całe gardło Klapaucjusz, ale zanim maszyna się zatrzymała, znikły jeszcze graszaki, plukwy, filidrony i zamry. Wtedy dopiero maszyna znieruchomiała. Świat wyglądał wręcz przeraźliwie, zwłaszcza ucierpiało niebo. Widać było na nim ledwo pojedyncze punkciki gwiazd, ani śladu prześlicznych gryzmaków i gwajdolnic, które jak dotąd upiększały nieboskłon.
Wielkie nieba! Zakrzyknął Klapaucjusz. A gdzież są kambuzele? Gdzie moje murkwie ulubione? Gdzie pćmy łagodne? Nie ma ich i nigdy już nie będzie, odparła spokojnie maszyna. Wykonałam, a raczej zaczęłam wykonywać to tylko, coś mi kazał. Kazałem ci zrobić nicość, a ty... Klapaucjuszu, albo jesteś głupcem, albo głupca udajesz, rzekła maszyna. Gdybym zrobiła nicość naraz za jednym zamachem, przestałoby istnieć wszystko, więc nie tylko Trull i niebo, i kosmos, i ty, ale nawet ja. Więc kto właściwie i komu mógłby wtedy powiedzieć, że rozkaz został wykonany i że jestem sprawną maszyną? A gdyby nikt tego nikomu nie powiedział, w jaki sposób ja, której by także już nie było, mogłabym otrzymać należną mi satysfakcję? Niech ci będzie, nie mówmy już o tym, rzekł Klapaucjusz. Już niczego od ciebie nie chcę, śliczna maszyno, tylko proszę zrób murkwie, bo bez nich życie mi niemiłe. Nie umiem tego, ponieważ są na M, rzekła maszyna. Owszem, mogę na powrót zrobić niesmak, nienasycenie, niewiedzę, nienawiść, niemoc, nietrwałość, niepokój i niewiarę. Ale na inne litery proszę się po mnie niczego nie spodziewać. Ale ja chcę, żeby były murkwie, ryknął Klapaucjusz. Murkwi nie będzie, rzekła maszyna. Popatrz proszę na świat, jaki jest cały pełen olbrzymich czarnych dziur, pełen nicości, która wypełnia bezdenne otchłanie między gwiazdami, jak wszystko dookoła stało się nią podszyte, jak czyha nad każdym skrawkiem istnienia. To twoje dzieło, mój zawistniku. Nie sądzę, żeby następne pokolenia miały cię za to błogosławić. Może się nie dowiedzą, może nie zauważą, wyjąkał pobladły Klapaucjusz, patrząc z niewiarą w pustkę czarnego nieba i nie śmiąc nawet w oczy spojrzeć swemu koledze. Pozostawiwszy go obok maszyny, która umiała wszystko na N, wrócił chyłkiem do domu. Świat zaś po dziś dzień pozostał już cały podziurawiony nicością, tak jak go w toku nakazanej likwidacji zatrzymał Klapaucjusz. A ponieważ nie udało się zbudować maszyny na żadną inną literę, trzeba się obawiać, że nie będzie już nigdy takich wspaniałych zjawisk jak pćmy i murkwie po wieki wieków.